Witamy Państwa na naszej wspaniałej łące. Tematem dzisiejszego odcinka będą stany zapalne w jelitach. Witam Pani Stefanio.
Witam również.
No, pogoda nam dzisiaj bardzo dopisuje, jest piękny, słoneczny dzień, możemy sobie spokojnie wśród szumiących drzew porozmawiać, no ale temat to my mamy taki, no niezbyt wdzięczny, można by powiedzieć.
Taki letni i taki na czasie, bo bardzo często dużo listów dostaję, że są problemy w jelitach, z jelitami i to poważne problemy. Niektórzy mają te problemy latami po prostu, to się nie likwiduje. Więc proszę Państwa, pierwsza sprawa to jest dieta. Nawet tak, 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 tak.
Żeby w ogóle się ustrzec takich stanów zapalnych.
W ogóle jeśli ktoś już ma stany zapalne, to przede wszystkim przechodzi na oczyszczenie organizmu. Któraś to pani mi napisała taka, czy przy takich problemach rosół i kasza jaglana nie będą szkodziły. No proszę Państwa, no na pewno nie. No na pewno nie. Od rosołu i kaszy jaglanej Państwo nie macie stanów zapalnych w jelitach. Tego się nie zrobiło, tylko od tego wszystkiego, od tego jedzenia cywilizacyjnego.
Od tego innego jedzenia właśnie.
Tak, tak, o te, te dobroby, dobrobyt, tak, te cywilizacyjne wynalazki, no doprowadziły do takiego stanu. Jelita są takie, jakie są, bo po takim jedzeniu to po prostu jelita dobrze nie będą pracowały. Mało tego, jelita mamy tak rozleniwione czasami, że jak ludzie przechodzą na zdrowe jedzenie, to mają problemy i wtedy jeszcze zaczynają boleć, coś tam się dzieje. Dlatego trzeba po prostu...
W ogóle przechodząc na tą dietę, to i tak czujemy się już wtedy, tacy jesteśmy, wydaje nam się przynajmniej, że jesteśmy osłabieni, no bo nasz organizm nie wie, co się dzieje, że nagle przestajemy faszerować go tym cywilizacyjnym jedzeniem.
Yy, tak. I, no i oczywiście, tak. Nie, tak, i mało tego, to jeszcze nie ma enzymów do przerobienia tego zdrowego jedzenia. Ja pamiętam, kiedyś zadzwoniła do mnie kobieta, która miała nowo, nowotwór na jelitach i jej zaszkodził rosół. Autentycznie ten mój chudy rosół jej zaszkodził. Więc ja nie mogłam tego zrozumieć, ale myślałam, myślałam nad tym, dlaczego tak się stało. I doszłam do wniosku, że ona po prostu nigdy go nie jadła. Po prostu nie jadła. Ona jadła naleśniki z serem, tak, i tłumaczyła mi, że ona kupuje ekologiczne, dobre. I po tym nowotworze, po tym trzy razy, jak jej tam usuwano te, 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 te guzki na jelitach, to ona później chodziła do sklepu i kupowała ekologiczne naleśniki. No proszę Państwa, no naleśniki to są naleśniki, no. Czy one będą ekologiczne, czy nie, to one będą niezdrowe dla człowieka, który jest po trzech operacjach na jelita.
Naleśniki to sobie
To nie ulega żadnej wątpliwości. Dlatego musimy pomalutku przyzwyczajać organizm do tego zdrowego jedzenia. I zaczynamy zawsze, i ja to bym zaczęła od tego postu, czyli nawet nie od rosołu, tylko od zupki, tak, zupka z kaszą jaglaną, z warzywkami, a jeśli szkodzą, to na sama marchwianka przez jakiś czas i pomału organizm będzie powracał do zdrowia.
w ogóle od niczego. Na wodzie.
Bez tej diety Państwo sobie nie poradzicie, bo nie ma takich ziół, że Państwo zlikwidują stany zapalne w jelitach, a Państwo będziecie jedli wszystkie wynalazki, włącznie z naleśnikami ekologicznymi. No to, to, to na pewno nie, to jest nieporozumienie, to na pewno nie będzie żadnej ulgi dla organizmu. Albo przechodzimy na zdrowe jedzenie, czyli
To niepotrzebnie tak naprawdę ten wysiłek z gotowaniem, jak później mamy sobie radzić w taki sposób, bo to jest, wyklucza się.
tak, tak, tak jak zrobimy, tak. Tak, tak, to jest absolutnie niepotrzebnie. Albo my zrobimy w ten sposób, że staniemy po stronie Pana Boga i wykonujemy Jego polecenia, czyli co, to, co dla człowieka dał, albo po prostu niby jesteśmy przy Panu Bogu jedną nogą, a drugą w cywilizacji tkwimy potąd. Potąd. No to ja nie wiem, czy Bóg jest zadowolony. Nieraz ludzie mówią do mnie, Panie, ale Bóg mnie opuścił. To nie Bóg opuścił człowieka, to myśmy opuścili Boga. No, poszliśmy do tej cywilizacji. My z panią Alą siedzimy teraz wśród tych łąk, kwiatów, jak Państwo widzicie. W koło otaczają nas kwiaty, żółte, piękne. Tu dalej rośnie...
Nie tylko kwiaty, ale słychać świerszcze, no.
Tak, tak, no świerszcze skaczą nam tu po głowach, prawda, koniki polne, yy, są osy jakieś takie polne, malutkie i te większe również przybyły do nas. No tu się czuje życie, prawda, i do takiego życia jak człowiek wróci, to wtedy to, to nie ma problemu, choroby takiej nie będzie jak problemy w jelitach. A więc,
No nikt nie będzie chorował, jeżeli nawet będzie mieć lepszy kontakt z przyrodą, no bo to już się dotleni, już inne powietrze, już się przejdzie, czyli już wtedy traci, nie wiem, trochę kalorii, że już nie objada się tymi chipsami, tak więc no
o tak, o tak, dokładnie, tak. Mm. A pewnie, oczywiście. No, no, a te chipsy w ogóle, tak,
kilka podstawowych kroków zmiany w naszym życiu może spowodować, że stany zapalne w jelitach to będzie w ogóle nie wiadomo co.
tak. To jest tak, tak jak powiedziałam, że to nie jest problem lekarstw, tylko to jest problem, czy zastosujemy odpowiednią dietę, czy nie. Bo Państwo bierzecie przez dwadzieścia lat te lekarstwa syntetyczne i to dalej nic nie pomaga. Dalej jak stany zapalne były, jeszcze się tylko choroba pogłębia i problemy są. I tutaj ja mam mnóstwo takich przypadków. Pani z Łomży leczyła zgagę i, i leczyła, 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 aż w końcu dostała takie silne lekarstwo, że poraziło nerwy. I w tej chwili jest ogromny problem, bo no jest ogromny problem. To i tak już po, po tych ziołach i po diecie, którą pani podjęła, ogromny trud, to trzeba pochwalić tę panią, podjęła ogromny trud, przeszła na oczyszczenie organizmu. Ona tak bardzo kocha Pana Boga i zrobiła to oczyszczenie chyba nawet miesięczne.
Czyli najpierw robimy takie oczyszczenie sobie.
Tak, oczyszczenie.
Kilka dni, czy tydzień, dwa, czy jak?
I proszę Państwa, ja to myślę, że ile ktoś wytrzyma.
No kiedy mamy wiedzieć na przykład, że możemy zacząć jeść rosół?
To nie jest tak, że Państwo musicie robić to, bo ja pod dyktando powiedziałam, że Państwo musicie wytrzymać tydzień. A jak nie Państwo. Po trzech dniach człowiek już nie wytrzyma, bo jeden ma silną wolę, drugi nie ma silnej woli. Tak jak mówię, ta pani po, po tej zgadze wytrzymała miesiąc, schudła połowę, prawda? Połowę kobiety się zrobiło, ale jest szczęśliwa, jest zadowolona, bo coś się dzieje, tak, zdrowsza, coś się dzieje pozytywnego w organizmie, idzie do zdrowia.
Jest zdrowsza.
A niektórzy wytrzymują trzy dni, niektórzy wytrzymują jeden dzień, ale proszę to zrobić, bo inaczej, tak jak mówię, w jelitach, jak się porządku nie zrobi, to będzie ten problem męczył przez całe życie. I, i, i jakie zioła przy stanach zapalnych w jelitach? No proszę Państwa, takie najlepsze zioła, które bym poleciła. To jest tak, liść jeżyny. To jest to, co w tej herbatce ziemiańskiej jest. No ta herbatka ziemiańska jest właśnie od tych spraw. Liść jeżyny, liść poziomki. Może być kwiat białej kończyny. Nie mamy tu dzisiaj, zapomniałyśmy zerwać, a u nas na polu jest tego bardzo dużo. I proszę Państwa, kwiat białej kończyny również działa przeciwzapalnie. W jelitach on tam też swoje zrobi. Można łączyć. No, można...
A nie łatwiej nam skorzystać z tej herbatki ziemiańskiej? Ona by nam nie podratowała?
No, bo ona jest jelitowa, tak, ona jest na jelita, więc dlatego mówię, że gotowa herbatka to jest ta ziemiańska. Natomiast tak, no, można sobie, można tak, można sobie samodzielnie, jeżyna, poziomka, kwiat białej kończyny, czy można dodać do tego melisy, jeśli ktoś ma jakąś taką nadwrażliwość jelita, to może melisę sobie do tego dodać, wtedy ono się trochę uspokoi, wyciszy to jelito.
Ale oprócz tego jeszcze,
Ale, ale same zioła, ale same zioła, ale same zioła nie są w stanie naprawić tych szkód, które to jedzenie cywilizacyjne przez lata wyrządziło.
no w jeden dzień to się nie da nawet.
Nie są w stanie. Nie są w stanie. Także proszę yy, nie mieć później do mnie żalu, bo nieraz jest tak, że ktoś kupi tę herbatkę ziemiańską, pije, pije, no i dzwoni, że to nic nie pomaga. A czy dieta była? A czy oczyszczenie było? Aha, a to samo nie, nie działa.
A to sama herbatka nie działa.
Aha, to można tony jedzenia jeść takiego i tylko takie maleńkie zioło ma pomóc. Nie. My musimy najpierw pomóc poprzez to, że się jelita oczyści i wtedy jak są jelita oczyszczone, to zioła szybko działają. Rozumie Pani, o co chodzi? Jeśli natomiast jelita są mocno zapchane, to jak to zioło tam dojdzie? Jak ono tam zrobi jakiś porządek? No nie ma mowy, nie ma szansy, nie ma szansy.
<laughs> Zostanie zatrzymany.
Także nie, zostanie zatrzymane, ono tam gdzieś jest zmiażdżone i nie ma, nie ma mowy. Także to trzeba zrobić. osiemdziesiąt procent społeczeństwa to są zaparcia. To są zaparcia, stany zapalne jelit i zaparcia. Proszę Państwa, no i ja nie wyobrażam sobie, że można mieć zaparcia. Po prostu nie wyobrażam sobie. No to no, To jest jelito, to jest, ono musi być oczyszczane codziennie. Jeśli nie będzie oczyszczone, to proszę sobie wyobrazić, że jeśli raz w mieście byśmy nie posprzątali, to zalęgną się gryzonie różnego typu i będzie problem, prawda? I jak my byśmy w mieście wyglądali, jakby, ta, jakby ktoś nie posprzątał nam śmieci. To tak samo jak tu w jelitach. Jeśli te odpadki nie zostaną wydalone, to to się gnieździ w jelitach, a później się flora bakteryjna robi złośliwa, no i później są problemy w całym organizmie, również z krążeniem. Również z krążeniem, również z tym, tak, również później z tym, że są migreny, zaniki pamięci.
To wszystko ma wpływ na nasze krążenie nawet?
Jelito musi być oczyszczone i proszę Państwa, no pierwsza sprawa to napój poranny, ale to jest napojem porannym też. Dzwoni do mnie kobieta i powiedziała, stosuję ten napój poranny i mnie to nic nie pomaga. Mówię, ola Boga, mówię, jak to może nie pomóc? Zawsze napój poranny pomaga.
Zawsze pomaga, dokładnie.
To jest, nie ma możliwości. No ale proszę Państwa, jeśli się wypije rano napój poranny, a za chwilę, za godzinę zje się obfite śniadanie, bułkę z szynką, z kiełbasą i ze serem żółtym, no to się Państwo nie dziwcie, że ten napój poranny nie ma takiej możliwości, żeby to po prostu wydalić. No, że on pomaga, to w stanach takich krańcowych, już krańcowych. Ja pamiętam, kiedyś pani przyszła z Wołomina do mnie, która miała jelita tak zablokowane, że lekarze powiedzieli, że trzeba zrobić operację. I ona się bała i przyszła do mnie i to już była ostateczność. I ja powiedziałam, proszę panią, może pani poczekać pięć dni, więcej nie. Jeśli to się nie ureguluje, to, to proszę iść na operację. No i wpiła ten napój poranny przez pięć dni. Cały czas, nic więcej, tylko napój poranny. Państwo sobie wyobrażacie, że jelita się odblokowały, wszystko było w porządku. Także ja się dziwię, że ktokolwiek powie, no ten napój poranny, tak, napój poranny, proszę Państwa, jest bezwzględnie najlepszy.
Napój poranny, herbatka, poczekać.
Jeśli są takie zaparcia, z którymi sobie Państwo nie radzicie, to po prostu nic nie jemy, tylko napój poranny przez kilka dni i to, to zawsze pomaga, to zawsze pomaga.
A pani Stefanie, takie pytanie, jak jesteśmy na przykład gdzieś w podróży, no bo teraz jest taki okres wakacyjno-wyjazdowy, można by rzec, to no nie zawsze możemy sobie przygotować ten napój poranny.
Tak. Mhm. Tak.
To czy możemy go czymś zastąpić?
No oczywiście, proszę Państwa, gdyby to tak, jak Pani mówi, w podróż, czy nie wiem, coś się tam wypadnie, to wtedy są takie zioła, które pomagają. Takim ziołem jest kruszyna. I proszę Państwa, to jest kruszyna. To jest kruszyna, przy czym tak w tym roku przyroda w ogóle wariuje, bo yy, tak,
Piękna, to, ale wcale nie wygląda jak kruszyna.
a to jest kruszyna i to ma takie owoce, tylko one są później brunatne jesienią.
Takie jabłuszka malutkie.
Ale teraz ja patrzę tu owoce, a tu dopiero kwitnie, bo to po, prawdopodobnie przemarzło i kilka owoców je, już jest z tego pierwszego rzutu, a teraz będą z drugiego rzutu później, bo ona dopiero teraz kwitnie. Państwo popatrzcie, takie maleńkie jej kwiatki to jest właśnie, to są kwiatki kruszyny.
Kruszynę łatwo pomylić w lesie z pokrzyk wilcza jagoda. Jest taki podobny krzew, praktycznie podobny do tego i podobne owoce. Tylko tamte owoce są w takich szypułkach, to łatwo rozpoznać, bo te są, proszę, nagie, tak? Na takim koconku nagie, a tamte są w szypułkach.
Tak.
I proszę Państwa, i jeszcze liście, proszę, ale jakie małe listki są w tym roku. Podejrzewam, że ona przymarzła, ta kruszyna. Tu na tym terenie dużo drzew wymarzło. Zima była krótka, ale taka mocna i ona dużo szkody zrobiła. Proszę zobaczyć te listki. Te nerwy są tak ułożone równolegle tutaj. To jest też odróżnia kruszynę od tego, od tej wilczej jagody. Więc proszę Państwa, jeśli ktoś nie zna kruszyny, to proszę niech nie zrywa, tylko pójdzie do sklepu i kupi korę kruszyny i zastosuje. Kruszyna zawsze pomaga, tylko proszę pamiętać, że nie stosujemy tak jak kobylaku na okrągło, bo później są problemy. Kiedyś taka młoda pani odchudzała się właśnie za pomocą kruszyny i skutek był dobry, bo dwadzieścia kilogramów schudła.
A, to taki Oj, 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 no to pani Stefanio, to teraz spokojnie, bo tam wszystkie panie, które są z drugiej strony, zaczną się tym odchudzać.
Tylko proszę Państwa, tak, nie, nie, nie wolno. Nie, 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 nie wolno absolutnie, bo proszę Państwa, co ta pani sobie zrobiła? Zmarnowała kosmki jelitowe. I później miała wszystkie problemy, wszystkie problemy, życiowe problemy i jeszcze do tego tak żylaki w wieku młodym pojawiły się na nogach, bo po prostu jelita źle pracowały.
Ojej. Nie odchudzamy się tym kruszyną.
A więc młoda dziewczyna, nierozsądna całkowicie, myślała, że tak lekko można jeść i można sobie kruszynę popijać i będzie dobrze. Niedobrze, bo zmarnowała sobie zdrowie. Także kruszynę.
Lepiej sobie popijać herbatkę, smukła sylwetka.
Pewnie i ona jest zdrowa i też jest bardzo pomocna. Natomiast, proszę Państwa, to jest raz na jakiś czas. Albo jedziemy na wczasy, za granicę, no napoju porannego nie zrobimy, więc bierzemy kruszynę. Więc wiecie Państwo już, jak wygląda kruszyna. Natomiast chciałam powiedzieć, że jeszcze przy tych zaparciach jest, dobry, jest dobra kawa energetyczna. To nasza kawa energetyczna.
A, przy zaparciach? Ona mnie wspaniale budzi co ranek.
Tak, tak. No to prawda, że ona jest taka od budzenia.
<laughs> To cieplutko, od razu chce się wstać.
Tak, po nerkach się ciepło robi, ale jak po nerkach ciepło, to i w jelitach ciepło, bo ona rozgrzewa jelita, rozgrzewa nerki.
Tak.
I dlaczego my mamy często te zaparcia? Szczególnie to jest u pań w starszym wieku czy u mężczyzn. No, jest słabe krążenie ogólnie w całym organizmie, a Państwo wiecie, że jelita też muszą pracować na krew, no nic, na nic, no, na nic innego. Jeśli ta krą...
Tam cały środek pracuje na to, żeby się tu...
Tak, tak, na krew, tak, dokładnie. I jeśli ta krew jest słaba, jeśli tam krążenie jest słabe, to nie są jelita dobrze, nie yy, opróżniają się, bo nie mają siły. I stąd, proszę Państwa, taka kawa, ona rozgrzeje te jelita, poprawi to krążenie, ta krew się jeszcze rozgrzeje i wtedy lepiej popracuje, ale wtedy to trzeba wypić.
Czyli sposób na poranek.
Tak,
Najpierw napój poranny, Później sobie usiąść po takim śniadanku, kawusie sobie zrobić.
I później kawę sobie wypić, tak.
Nie, no pięknie.
No to tak, kiedyś tak mi pani taka opowiadała, ona była tak zachwycona, jeszcze byłam w sanatorium, miałam wykład, a ona przybiegła do mnie i ucałowała mnie z jednej strony, z drugiej strony i jeszcze raz. No i proszę Państwa, codziennie piła kawę, codziennie rano, bez tego napoju porannego. Najpierw była kawa, a później był dopiero napój poranny. No i pomogło, no i pomogło. I była naprawdę szczęśliwa i wszystkim opowiadała tę historię, nawet kobiety podłapały. Natomiast ja bym miała jeszcze jedno, tak, jeszcze jest bardzo pomocna babka płesznik. Babka płesznik. To jest, to, tak, to nie, u nas tego nie mam, ale są w sklepach ziołowych do kupienia takie ziarenka. I wtedy, no to nawet przy jakichś problemach nowotworowych, tam, prawda, przy chemioterapii wtedy się zaparcie pojawia. To ta babka płesznik jest bardzo dobra. To możecie Państwo to stosować przez dłuższy czas, nawet czas, ona nie jest szkodliwa. W porównaniu z tym ona łagodniej działa, ale skutecznie, ale skutecznie. Także polecam. Natomiast z polskich, Pani Alu, proszę podać nam tę babę polską, to tak, tak, tak.
Naszą babę. Proszę, z wąsami czy bez?
I, i, i z wąsami, z wąsami, <laughs> z wąsami.
No to jest. Mam to wszystko przygotowane, to dzisiaj z koszyczka wyciągam.
Tak, tak. A właśnie, widzicie Państwo? No właśnie, to są ziarenka naszej babki, naszej babki szerokolistnej. Ta babka szerokolistna jest właśnie bardzo dobra na jelita, również przy zaparciach, ale skuteczne są te same nasionka. To Państwo wtedy tak kroicie to drobno, wsypujecie do garnka, zalewacie wodą i to trzeba ugotować, tak podgotować z pięć minut i później ten wywar, wywar pić. I to jest dobre, przy stanach zapalnych również jelit to dobre jest, także tam, gdzie są stany zapalne jelit, to to można razem z liściem, prawda, tam, gdzie są zaparcia, to można nawet same te ziarenka, tak jak tu pani trzyma, tylko pociąć nożyczkami i to po prostu wrzucić, ugotować i popijać, też dobre, ale babka płesznik według mnie jest silniejsza w działaniu, przy czym no i jedno i drugie jest dobre.
Mhm.
I to jest też taki śluz wydala, to po prostu jest śluzowate i stąd też później ten śluz pomaga te masy kałowe wyrzucić.
Czyli tak naprawdę sposobów mamy wiele.
Wiele, tak,
Wszystko zależy od tego, co jest nam łatwiej przyrządzić, czy też wypić, jakby nie było.
tak, tak, po prostu raz stosujemy może raz to, raz to, raz to i a przede wszystkim proszę pamiętać, jeśli są zaparcia, jeśli są jakieś problemy z jedzeniem, dieta, to, to nie ulega żadnej wątpliwości.
Zmieniamy po pierwsze dietę.
Przechodzimy na nasze jedzenie takie typowo Boże yy, i, i nie, nie dyskutujemy z Panem Bogiem, bo tutaj nie ma co dyskutować, bo Pan Bóg z nami dyskutować nie będzie.
No daje nam ostrzeżenie.
Tak, dał nam jedzenie dobre, a jak my nie chcemy się temu podporządkować, no to mamy to, co mamy i tylko tyle. Także proszę nie dyskutować, bo tu się nie dyskutuje, tylko po prostu trzeba zrobić tak, żeby było dobrze i koniec. Błagam, błagam. Państwo przejdźcie na to zdrowe odżywianie. Zapomnijcie Państwo tej cywilizacji, bo ona z chorobami trzyma. I nigdy nie będzie dobrze. No nigdy.
To tym apelem musimy się pożegnać z naszymi widzami.
No tak.
Tak więc, drodzy Państwo, pamiętajcie o tym, żeby zmienić dietę, zrobić sobie oczyszczanie organizmu, zacząć się zdrowo odżywiać, no i można korzystać z wspaniałych herbatek, jak również kawy energetycznej. My się żegnamy i zapraszamy na kolejny odcinek już za tydzień.